Zorganizowaliśmy to po to, żeby przekonać dzieciaki, że ekonomia, biznes, gospodarka to nie są jakieś nudne, odległe rzeczy, tylko to jest coś, o czym każdy powinien coś wiedzieć. Dzisiaj będziemy mówić o motywacji. Motywacja to jest coś takiego, bez czego nie jesteśmy w stanie zrobić nic.
Tak chciało, jak mi się po prostu nie chce. To jest takie motto, które chciałabym, żeby wam zostało w głowie. Walczymy, walczymy sami ze sobą i swoimi pokusami.
Przede wszystkim jak się prowadzi firmę, bo jestem bardzo właśnie zainteresowany swoją działalnością. W przyszłości chciałbym założyć własną firmę i wiedzieć, jak ją rozwijać, dowiedzieć się, w jaki sposób po prostu zarządzać nią.
Interesuje, ponieważ myślę, że będziemy się tak w przyszłości tym zajmować.
Że za każdym razem zupełnie inne rzeczy poruszam, ale myślę, że tak w obrębie ekonomii biznesu będzie znowu.
Jeszcze nie jestem pewien, bo jestem dopiero pierwszy raz, ale mi się wydaje, że będzie fajna, ponieważ widzę tutaj bardzo dużo ludzi zainteresowanych tym, powinno być okej.
Ja uwielbiam poznawać ludzi, ale żebym ja mogła realizować cel, który sobie wyznaczam, czyli tak jak powiedziałam, podróże, to ja muszę zarobić pieniądze.
Ja się bardzo cieszę, jestem z tego bardzo dumna, dlatego że no, w Częstochowie jesteśmy pierwsi, którzy wymyśliliśmy taki projekt. Nie chcemy oczywiście zastępować tutaj szkoły, która również prowadzi zajęcia, zajęcia z przedsiębiorczości, ale chcemy to uzupełnić. Przede wszystkim uzupełnić o takie zajęcia z praktykami, z ludźmi, którzy naprawdę pracują w biznesie.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.